Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zanim zaczniemy nasze codzienne spojrzenie na rynki krypto, zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania i komentowania, ponieważ większość osób, która ogląda moje materiały, nie subskrybuje tego kanału, a bardzo by się to przydało, aby sztuczna inteligencja niosła te nagrania po sieci. No a my dzisiaj zerkniemy sobie, tak jak już wczoraj mówiłem, na indeksy. Nie będą, nie będzie wszystkich indeksów, tylko te, na których coś się ciekawego dzieje. No i oczywiście będą kryptowaluty, będą newsy, będą wskaźniki. No a ja dzisiaj jak zwykle od samego rana obserwuję po pierwsze Bitcoina, który cały czas się osuwa i walczy ze wsparciem na sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów. Dodatkowo jak zwykle o poranku obserwuję DAXa, no bo zawsze o godzinie około ósmej trzydzieści spotykamy się na Discordzie, gdzie patrzymy, jak rynki europejskie startują i jaki to ma wpływ na, e, chociażby kryptowaluty. No i oczywiście obserwuję złoto, które wczoraj rozgrywałem z dołka, e, gdzie wbijaliśmy w longa i ja już wczoraj zamykałem. No a dzisiaj kolejne A T H na złocie. Złoto się nie zatrzymuje, ale bardzo podobnie wygląda srebro, ale o tych surowcach mówiliśmy wczoraj. No i dodatkowo dzisiaj, jako że mamy dzisiaj indeksy, no to zobaczymy sobie indeks Hongkongu, czyli Hang Seng, e, który również rozgrywałem na longa pod to odreagowanie po ostatnich spadkach. No i też bardzo fajny wynik. Oczywiście wszystkie wyniki wrzuciłem Wam jak zwykle na Twittera. Tam Was oczywiście zachęcam. Ja aktualnie z otwartych pozycji posiadam tylko Bitcoina na shorcie. Jest co prawda na lekkim plusie, ale póki co nie mam nic innego otwartego. Bardzo często lubię otwierać właśnie podczas naszych porannych sesji live na Discordzie, no bo wtedy rozmawiamy nie tylko o krypto, nie tylko o rynkach tradycyjnych. Czasami po prostu rozmawiamy o wszystkim innym dookoła, no ale można dużo ciekawych rzeczy się dowiedzieć. Ja mam na oku dzisiaj kilka surowców, ale nie będę jeszcze zdradzał nic konkretnego, bo czekam właśnie na to, jak wystartuje dzisiaj DAX. A my startujemy jak zwykle z CoinMarketCap, gdzie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach Bitcoin siedem dziesiątych procent na minus, a Ethereum jeden przecinek dwa procent na minus, czyli traci troszkę więcej. Największy wzrost dzisiaj o poranku, e, zaliczyła T I A trzy przecinek osiem procent na plus i to się bardzo szybko zmienia, wszystko dynamicznie, bo jeszcze jak dwie godziny temu przygotowywałem się do wpisu, do takiej porannej prasówki, którą zawsze robię z samego rana na Twitterze, no to na pierwszym miejscu było B I M, ponad sześć procent.
na plusie, a teraz B I M już spadło dosyć mocno, czyli jak widzicie, wszystko się dynamicznie zmienia. A największy, największą stratę zarówno o poranku, jak i teraz zaliczył ApeCoin, który aktualnie traci już piętnaście procent w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. No i to jest dosyć mocne odreagowanie po tych ostatnich wzrostach, które były naprawdę gigantyczne. A my lećmy dalej, zobaczmy sobie wskaźnik strachu i chciwości, który aktualnie poziom siedemdziesiąty pierwszy i troszkę nam podskoczył, bo wczoraj był poziom siedemdziesiąty. No a Altcoin Season Index poziom trzydziesty trzeci, e, czyli utrzymuje się, e, od wczoraj. E, no i lećmy dalej, zobaczmy sobie, jak wygląda mapa likwidacji, która pokazuje nam dosyć sporo likwidacji do zgarnięcia na sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćset siedemdziesiąt sześć tysięcy na Bitcoinie i tu mamy około sto osiemdziesiąt milionów dolarów do zebrania, no ale to był dosyć ciekawy i duży zjazd jak na to, e, co tutaj wróżą niektórzy na Twitterze, że zaraz zobaczymy sto tysięcy. Ja bym nie był aż takim optymistą. A zobaczmy, jak wyglądało to w ostatnich dwudziestu czterech godzinach w liczbach. E, no i łącznie zlikwidowano prawie pięćdziesiąt sześć tysięcy pozycji na dźwigni na łączną kwotę ponad stu osiemnastu milionów dolarów, z czego longów było ponad osiemdziesiąt siedem milionów, a shortów nieco powyżej trzydziestu jeden milionów dolarów. Największe zlecenie likwidacyjne, które miało miejsce, e, było to zlecenie na Binance i była to, e, Solana do U S D T, e, na zaledwie, e, sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów. E, dlaczego zaledwie? No bo przez ostatnie dni można było widywać tutaj nawet likwidację pojedynczych zleceń na ponad jedenaście milionów dolarów, więc takie małe w cudzysłowie, e, zlecenie na sześćset dziewięćdziesiąt milio-, e, na sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy, no to jest kropla w morzu tylko tych likwidacji. No ale pamiętajcie, codziennie się to zmienia, no i codziennie tutaj zupełnie inne liczby się pokazują, dlatego zachęcam Was do oglądania. No i warto dzisiaj również wspomnieć, że w Stanach mamy chociażby tutaj informację o godzinie szesnastej na temat sprzedaży domów na rynku wtórnym, ale o piętnastej czterdzieści mamy w Kanadzie chociażby decyzję w sprawie stóp procentowych, więc warto zwrócić uwagę na wydarzenia ekonomiczne, bo chociażby o szesnastej trzydzieści jeszcze mamy zapas ropy naftowej w Stanach. No i tutaj może nam delikatnie troszkę tutaj bujnąć, chociaż nie spodziewam się naprawdę zbyt dużych tutaj reakcji.
Ale warto wspomnieć, że po siedmiu dniach, e, ciągłego, dosyć sporego kupowania E T F-ów na Bitcoinie, no bo były to zakupy między dwieście pięćdziesiąt milionów, a nawet pięćset pięćdziesiąt pięć milionów dolarów i mówię tutaj o dziennych zakupach. Dzisiaj mamy wynik ujemny, czyli ponad siedemdziesiąt dziewięć milionów dolarów sprzedanych E T F-ów, więc może zaczyna nam się tutaj tydzień sprzedaży. Nie warto tutaj też mówić, e, pod tym, e, w tym kontekście po jednej tutaj sprzedaży. Będziemy tutaj patrzeć faktycznie, co jutro i pojutrze się wydarzy, ale warto wspomnieć, że po takiej dosyć, e, mocnej, e, codziennych, po tych codziennych mocnych zakupach nagle przychodzi sprzedaż, więc coś zaczyna się, e, tutaj zmieniać. Szczególnie, że warto wspomnieć, że chociażby stablecoinów na giełdach ubyło o ponad dziewięćdziesiąt trzy miliony dolarów, więc jest to już jakiś dla nas sygnał. Lećmy teraz do trzech artykułów, które dla Was przygotowałem i pierwszy na temat Japo-, japońskiego giganta, e, CryptoArm, e, który tutaj ma dosyć sporo, e, ciekawych informacji o swoich partnerstwach. No i warto wspomnieć, że japońska giełda krypto, e, D M M Crypto pozyskała, e, Neoclassic Capital, czyli wiodącą globalną firmę inwestycyjną z siedzibą na Florydzie. E, I tutaj może być to dosyć ciekawa, e, korelacja, może faktycznie coś się ciekawego zacząć dziać. No i ciekawe, bo w Japonii, jak dobrze wiemy, ona bardzo mocno tutaj rozrywkowa jest i czy faktycznie to partnerstwo będzie tutaj mocno rozwijać tą rozrywkę w sieci, więc na pewno będę się temu też przyglądał i zobaczę, czy tutaj na bitcoin kropka com, e, też będą jakieś, e, newsy, e, i informacje na ten temat, bo warto śledzić takie informacje. No a teraz lecimy sobie do Cointelegraph, gdzie Tesla prawdopodobnie nadal posiada siedemset osiemdziesiąt milionów dolarów w bitcoinach, pomimo niedawnej zmiany. E, no i tutaj też dosyć ciekawe, bo śledzą cały czas te portfele, e, Tesli. E, no i tutaj sprawdzają, ile ma. No i też warto pamiętać o tym, no, że warto śledzić takie newsy, bo, bo gdyby faktycznie Tesla chciała teraz sprzedać wszystkie swoje bitcoiny, no to wiadomo, że będzie miało to dosyć sporą, e, tutaj sporo odzwierciedlenie w cenie, więc warto śledzić artykuły. No tylko pamiętajcie, jeżeli będą chcieli spuścić nam to na głowę, no to dowiemy się praktycznie pewnie po fakcie, co się wydarzyło. No i no ostatnia, e, ostatni artykuł na temat Petera Todda, który w ostatnim materiale H B O był posądzony, że to on jest Satoshim, no i on teraz boi się o swoje życie i nawet mu się kompletnie nie dziwię, no bo wiadomo, że nawet gdyby był, no to by się nie przyznał, no bo wiadomo, że Satoshi ma trochę tych bitcoinów, no i raczej by mógł mieć niemałe kłopoty przez to, więc tutaj również artykuł na ten temat. Teraz lecimy sobie już do wykresów, no i zacznijmy sobie standardowo od Bitcoina, który tutaj dosyć ciekawie wygląda w tym tygodniu. No i tak porusza się cały czas między te sześćdziesiąt sześć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt a praktycznie sześćdziesiąt siedem tysięcy osiemset trzydzieści w takim tutaj ruchu mocno scalpingowym. No i ja spodziewam się, że dzisiaj mogą go indeksy w końcu ściągnąć troszkę poniżej. No i tutaj pytanie, jak daleko? Dla mnie miejscem takim fajnym już do zrealizowania zysku z aktualnego shorta będzie poziom sześćdziesięciu pięciu tysięcy, chociaż dobrze wiem, że tutaj będzie ciężko zejść aż o te dwa tysiące w dół, no bo tu mamy kilka takich dosyć ciekawych i kluczowych miejsc, gdzie może cena nam faktycznie odbijać. No dodatkowo tutaj nasz lokalny wskaźnik też nie pomaga i widać, że faktycznie próbuje tutaj Bitcoin odbijać, no ale niestety chyba nie będzie miał wyjścia i poleci w dół. Ja jeszcze czekam do otwarcia Stanów i do tego, co zrobi tutaj Europa. Na pewno będę to jakoś zabezpieczał, nie chcę szarżować na, te, na tutaj ewentualną podbitkę, więc będę chciał to jakoś fajnie zabezpieczyć. No ale może faktycznie być tutaj próba fajnego, mocniejszego zejścia w dół, więc czekam cały czas na to przebicie na sześćdziesiąt siedem tysięcy, no i zamknięcie się chociaż czterogodzinówki poniżej, co da tutaj fajny sygnał do dalszego zjazdu. Zobaczmy sobie teraz Ethereum, które też cały czas się obsuwa tutaj z poziomu dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt dolarów. No i widać, że tutaj mamy fajne zejścia coraz niżej, no ale tutaj będzie fajne wsparcie na dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt dolarów. Chociaż jak dobrze wiecie, ja tutaj liczę na tą moją żółtą strefę, która pokrywa się tutaj również z naszym wskaźnikiem, który ma trochę szerszą tą strefę.
E, on ma tutaj między dwa tysiące czterysta dwadzieścia osiem do dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt dziewięć, a u mnie ta strefa jest między dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt dziewięć a dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt jeden i pół dolara, więc, e, ja tutaj liczę, że jednak to zejście jest bardzo prawdopodobne. Lećmy dalej. E, kolejną kryptowalutą, do której warto dzisiaj, e, spojrzeć, jest chociażby Atom. Atom, który, e, po wybiciu tutaj okolic pięciu dolarów, a nawet w szczycie pięć dolarów i dziesięć centów, zaliczył bardzo fajne wsparcie, które po pierwsze pokrywa się ze wsparciami z naszego wskaźnika, jak i z mojego długoterminowego wsparcia na cztery dolary i siedemdziesiąt centów. No i cena odbiła aż do cztery osiemdziesiąt trzy. Czy to jest teraz szansa na kolejne odbicie i pójście w górę? Raczej nie. Raczej będziemy mieli za chwilę zejście i kolejne testowanie poziomu cztery siedemdziesiąt. No i wtedy okaże się, czy faktycznie ten poziom jest na tyle mocny, aby wytrzymać dalsze obsuwanie się ceny. Jestem bardzo ciekawy, jak sytuacja się tutaj rozwinie, no bo może być naprawdę ciekawie. A ciekawie też jest na Alfa. Cointain dostał bardzo mocny wzrost. Tutaj w godzinie praktycznie wczoraj o trzeciej rano dostaliśmy bardzo mocny strzał z niecałych ośmiu centów i polecieliśmy aż tutaj do dwóch stref, które ja mam akurat wyrysowane. I po pierwsze jest to opór na dwanaście, prawie trzynaście centów i kolejny jest na niecałych piętnastu centach, do którego faktycznie nie dolecieliśmy. Dobiliśmy tylko do czternastu centów i od tego poziomu dostaliśmy dosyć gwałtowny spadek, który miał miejsce praktycznie wczoraj cały dzień. No i ten spadek był na tyle gwałtowny, że do tej pory spadliśmy już trzydzieści osiem procent. Wiem, że u nas na Discordzie kilka osób grało e, alfę, rozgrywało na początek zarówno na longa, później wbijali w shorta. Ja jakoś nie czułem, e, no i czekałem ewentualnie na dobicie do tego czerwonego poziomu, no ale niestety się nie doczekałem. No i teraz raczej spodziewałbym się dalszego wykrwawiania i nawet zjazdu tutaj poniżej siedmiu centów. Wiem też, że niektóre osoby, które grały, już część zysku wyciągnęły, no i teraz czekają, czy faktycznie ten zjazd może być na tyle mocny, żeby przebić nie tylko siedem, a może nawet i sześć centów, co by też było dosyć ciekawą sytuacją na tym coinie. I lećmy sobie do dwóch ostatnich kryptowalut. Pierwszym z nich będzie CELO, które aktualnie, aktualna cena to zero przecinek siedem siedem siedem, czyli pewnie Budda by się ucieszył.
Ale czy Celo się ucieszy? To jest dosyć ciekawe pytanie, bo tutaj dotarliśmy właśnie dzisiaj do wsparcia, no i zaczynamy delikatnie się odbijać. Jest to troszkę słabe odbicie, liczyłem na coś dużo mocniejszego, na Celo też tutaj w dłuższej perspektywie no nie wygląda aż tak ciekawie, biorąc pod uwagę, że poprzednio dostaliśmy dosyć mocne przebicia tego poziomu, o którym teraz mówię, gdzie nawet zjechaliśmy tutaj do siedmiu i pół centa, no myślę, że do siedemdziesięciu pięciu centów, przepraszam. Myślę, że teraz też możemy faktycznie spróbować zjechać właśnie do tych poziomów. Tutaj dodatkowo nasz wskaźnik wyznacza taką niebieską, dosyć ciekawą strefę, w której praktycznie tutaj odbijaliśmy. No i może faktycznie, jeżeli zejdziemy tutaj do tego poziomu, to cena nam odbije. Póki co dla mnie Celo jest troszkę niegrywalne do jakiegoś tutaj skalpowania. Może dopiero kiedy wbijemy tutaj do około siedemdziesięciu pięciu centów, może jakiegoś małego longa pod wzrost do ostatnich szczytów można by było wyprowadzić, a byłby to wzrost dosyć ciekawy, bo ponad piętnastoprocentowy. No i faktycznie mogłoby to się pokryć z jakimś rozegraniem również na Bitcoinie, bo tutaj jeżeli Bitcoin teraz spróbuje nam zjechać do tych sześćdziesięciu pięciu tysięcy, no to fajnie by to się pokryło właśnie z tym zjazdem pod to wsparcie. No i lecimy sobie do ostatniej kryptowaluty na dzisiaj, Mavia, która bardzo fajnie tutaj rośnie. No i też mieliśmy bardzo mocny strzał wczoraj. No i teraz pytanie, czy ten strzał, który dobił do dolara siedemdziesięciu centów, nie zostanie zgaszony, no bo faktycznie wystrzał z dolara i trzydziestu dziewięciu centów, no to tutaj dosyć fajny profit był zebrany. No i teraz pytanie, czy faktycznie spróbujemy się utrzymać i wybronić ten poprzedni szczyt, który również był zrobiony w piętnastego października, no czy też faktycznie dostaniemy zgaszenie tego wystrzału i z powrotem zjazd do poniżej dolara i czterdziestu centów. Ja osobiście też nie rozgrywam, przyglądam się tylko, co się tutaj ciekawego dzieje. Myślę, że osoby, które kupowały na spot, są zadowolone, bo tutaj dosyć ciekawy wynik można było też zrobić. A teraz lecimy sobie do indeksów. No i zaczniemy sobie od indeksu D J I.
No i zobaczmy sobie, jak to wygląda. Tutaj w dłuższej perspektywie widzimy, że cały czas indeks rośnie. Zobaczmy sobie interwał godzinowy. No i widzimy faktycznie, że tutaj mamy ciągły, fajny wzrost. Odbijanie się od tych wszystkich linii bardzo fajnie tutaj daje szansę do poskalpowania. No ale ostatnio dostaliśmy przebicie dosyć mocne tej górnej bariery. Ale co ciekawe, właśnie w dniu wczorajszym dostaliśmy wjazd z powrotem pod tą górną barierę. No i teraz faktycznie testujemy właśnie te poziomy, więc może być sytuacja, że za chwilę dostaniemy tutaj jakieś mocniejsze odreagowanie, no i to też by się pokrywało właśnie z innymi indeksami, z opcją tutaj na jakiś w tym tygodniu delikatniejszy zjazd w dół. Więc warto obserwować, a my lecimy sobie teraz do DAX-a. DAX-a, którego również rozgrywałem wczoraj na shorta. Bardzo fajnie, mimo tego pierwszego podbicia, może odpalę sobie ten drugi wykres, który jest dużo bardziej czytelny. Mieliśmy pierwsze takie fajne podbicie, no i później właśnie po tym podbiciu wczoraj wbijaliśmy w shorty. Bardzo fajne było to zejście. No i było widać wczoraj pod wieczór, że faktycznie próbujemy dostać jakieś odreagowanie, dlatego ja zamykałem wczoraj tę pozycję, keszowałem zysk, no i czekam na dzisiaj. Dzisiaj liczę również może na jakąś delikatną podbitkę, no i przyłączenie się może do dalszego zjazdu. I tutaj chciałbym też, żeby nasz wskaźnik Discordowy poszedł tutaj trochę na czerwony poziom, aby dał również nam sygnał i utwierdził, że faktycznie jest pora na shorta. To był DAX. Zobaczmy teraz sobie japońskiego Nikkei, który dzisiaj o poranku fajnie się obsuwa i to on może nadać tutaj Europie i Stanom kierunek właśnie do tego zjazdu. No i tutaj, tak jak już mówiłem kiedyś, kiedy tutaj niedawno jeszcze indeks Nikkei był powyżej czterdziestu tysięcy punktów, no to mówiłem, że czekam na trzydzieści siedem tysięcy trzysta pięćdziesiąt dwa. No i myślę, że jest to osiągalne nawet w tym tygodniu, więc czekam na dalsze tutaj spadki. No i póki co nasz wskaźnik również nie sugeruje jeszcze odbicia. A jeżeli do tego odbicia miałoby dojść, pewnie też będę chciał się przyłączyć do ewentualnego dalszego wzrostu na tym indeksie.
No i lecimy sobie już do ostatniego indeksu, który ja akurat rozgrywałem. Mimo tego, że sugerowałem się mocno indeksem China pięćdziesiąt, no to rozgrywałem H S I, który również bardzo mocno pokrywa się strukturą właśnie z China pięćdziesiąt, a rozgrywałem H S I, czyli indeks Hongkongu, tylko dlatego, żeby jest dostępny na giełdzie BingX, na której ja wszystko rozgrywam. Zachęcam Was jak najbardziej do założenia konta na tej giełdzie, z którą ja osobiście współpracuję. Link macie jak najbardziej w opisie pod filmem. E, no i tam możecie po prostu rozgrywać też indeksy, e, towary jak złoto, srebro, ropę, wszystko za U S D T, więc jest to bardzo fajne do rozliczenia później w podatkach. No i teraz wróćmy już do tego indeksu. On tutaj bardzo fajnie, e, zaliczył odbicie, e, i tutaj wbijaliśmy wtedy w longa. E, bardzo fajnie pozamykał te wszystkie luki, które przy tych wzrostach, e, były zrobione. E, no i ten wzrost, który był początkowo, dał bardzo fajny wynik. Później dostaliśmy natomiast na początku tego tygodnia właśnie ten zjazd. E, no i warto było, e, realizować zysk i pozamykać, e, tutaj cashując, e, fajnie tego longa. No i czekam na dalszy rozwój sytuacji. Według mnie powinniśmy, e, dostać chociażby jeszcze jedno zejście do okolic dwudziestu tysięcy punktów. No i wtedy może już w końcu skończy się ta korekta. No i polecimy z powrotem w okolice dwadzieścia trzy tysiące bądź dwadzieścia trzy tysiące pięćset. No i nie ukrywam, że czaję się na ten poziom, bo chciałbym rozegrać tam, e, wtedy kolejnego shorta, ale to już wtedy pytanie, czy z okolic dwadzieścia trzy pięćset, czy dopiero z okolic dwudziestu czterech tysięcy punktów. Póki co, e, są to bardzo odległe rejony, którym ja się oczywiście przyglądam, e, ale póki co teraz w aktualnym miejscu nie mam zamiaru wchodzić. Jeżeli, tak jak już mówiłem, zejdziemy do okolic dwudziestu tysięcy, pomyślę jak najbardziej o otwarciu longa, a jeżeli, e, polecimy teraz już do góry, to będę czekał na przyłączenie się na ewentualnego shorta, ale tutaj na tych indeksach nie lubię szaleć, no i tutaj daję maksymalnie dźwignię razy pięć, no i wolę sobie tak, e, kilka dni poczekać na dalszy rozwój sytuacji. No i ostatnio indeksy dają bardzo fajnie zarobić, e, dlatego czasem sobie po prostu lubię na giełdzie BingX odpuścić krypto, no i pograć coś innego, e, aby też dosyć fajnie tutaj zarobić, e, no bo ostatnio chociażby altcoiny mocno szaleją i ciężko jest po prostu obrać tam konkretny kierunek. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Dziękuję wszystkim, którzy regularnie lajkują i cały czas subskrybują. Zachęcam nowe osoby, aby to robiły. No a my słyszymy się jutro. No i zobaczymy, co przyniesie nam kolejny dzień. Domyślam się, że kolejne A T H na złocie. No ale to już jest ostatnio klasyk. Ja dziękuję Wam raz jeszcze. Życzę Wam przyjemnej środy. Słyszymy się jutro. No jutro zobaczymy sobie do towarów, których dawno nie było u nas w nagraniu, a tam też dosyć ciekawie może się dziać. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia, do jutra. Hej.